No siemaneczko, tak jeszcze w sumie słowem wstępu. Pamiętajcie, że dzisiaj zaczynamy maraton. Odcinki będą wpadać codziennie o 9 i 15 i chciałbym, żeby jakby po jednym dniu wybijało tam pod tymi materiałami 60 łapek w górę. Myślę, że jesteście w stanie to zrobić. No i w sumie dziękuję i zapraszam do oglądania.
Ja jestem chłop z Mazur i tak wołajcie na mnie chłop z Mazur. To właśnie śpiewa dla was chłop z Mazur. Więc wszyscy na Mazury, nie w góry. Chłop z Mazur.
No siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Chłop z Mazur. Moi drodzy, dalej jestem pogubionym, zagubionym chłopcem, który nie wie, jaki jest odcinek aktualnie z danych serii. Podejrzewam, że aktualnie ten to jest już 18, a na sąsiadach to już się dawno zgubiłem. Moi drodzy, dzisiaj będę z Zetorem trochę pracował na gospodarstwie, ale to zobaczycie, co będzie robione. Po prostu codzienne obowiązki, tak? Natomiast Maciej będzie tutaj jeździł takim
Ty! Ty! Kurwa, piwie?
<laughs> pijoku. Powiedz, gdzie żeś był? Gdzie żeś był w mieście? Co żeś robił?
Na balu był. Ja się zajęło.
Na balu przebierańców.
Chłopie. Jo.
Biedny chłop był na balu przebierańców, no i chopa obaliło. <laughs> No tak, popił trochę, pobawił się. Coż to kurwa się drze na tej drodze. Aha.
Bogato mają.
Ty, bo się zakopie. Dostawa o kruca.
Dobra, kij z nim.
No ty wiadomo, kij z nim, no co będziemy? Zazdrościć będziemy sąsiadowi? Dobra, pakuj się tutaj do tego zestawu, bo tu będziesz dzisiaj z nim jeździł, będziesz tam obsiewał pole.
O.
Zostało ostatnie chyba pole do obsiania. To jest tam koło stacji kolejowej. Masz, znaczy masz. Tutaj masz worek z pszenicą, bodajże. No, z pszenicą. No. I co? O, żeś Zetora, nie wiem, popsułeś, to twoja wina.
To wszystko twoja wina.
No, ładuj tam.
Jeb, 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 szybki chłop z wiadrami, dobra.
Szybki chłop z wiadrami. Normalnie wariaci. Dobra.
Bywaj.
Bywaj. Ja sobie to teraz będę musiał radzić. Dobra. Oho. Dobra. Już myślałem, że się przewróci pieprzony. Przede wszystkim tak. Przede wszystkim to jest do wywiezienia obornik, ale zanim to zrobimy, to w sumie bardziej przede wszystkim trzeba by było w jakiś magiczny sposób pościelić, zaopatrzyć krówki. No bo niestety to są gadziny takie, które są leniwe, bo one ogółem powinny wyjść już dość, dość dawno, już parę dni temu co najmniej. O, spadła mi belka koksiarsko, nie będę miał dostępu do tamtej belki, koks. A, to już wiadomo, co sąsiad wymienił. Sąsiad wymienił oprysk i ciągnik. Już wiadomo za który, także... No ale pieniędzy to on ma. Nie będziemy się rozwlekać. Dobra, otwieramy. O kurwa, ale jebie. Ale śmierdzi. <laughs> Moi drodzy, pasowałoby im tutaj właśnie pościelić. Sobie, o tak, otworzę te drzwi. Znaczy powinienem zamknąć, bo śmierdzi jak złe. W sumie damy tą słomę tutaj. Pomiędzy nie. O, dobra. Cyk, fuk. A potem wezmę i... Znaczy jeszcze teraz jedziemy po belkę trawy. I belkę trawy weźmiemy i tutaj przy wejściu zostawię to o króca po puce. Wezmę belkę trawy i... Trzeba tu uważać, bo tu posiony. I jak belkę trawy wezmę, to potem ją się tam nożem czy czym tam się porozdziera. Maciejowi powiem, on lubi takie bojowe zadania. Trochę się dobrudzić, trochę dosyfić. On to lubi. Jak w ciągu dnia się nie dobrudzi, nie dosyfi na roli, to To potem mi na koniec dnia mówi, ja żem się nic nie napracował. Także takie będzie jego zadanie. Trochę tutaj podziała z tą belką. Oho, zahaczyłem o dom. Znaczy o dom. O garaż, naszą stodółkę. Coś wam powiem, że chyba dość taki dłuższy odcinek wyjdzie niż początkowo zakładałem, bo widzę po prostu ile manewrowania jest z tymi belkami. To nie jest taka prosta sprawa, żeby to wszystko tutaj ogarnąć, ale dobra, może mnie krówska tutaj nie zaatakują. O, dobra. Zaraz je tutaj zamkniemy, tylko sobie... O, dobra. Widły do bel pasowało mi właśnie je zmienić na... I teraz ciekawe, czy mi złapie dobrze, czy mi w kosmos dobrze złapało. I teraz będziemy łobornik ładować, ale zanim będziemy go ładować, to lecimy po przyczepę. Ale zanim jeszcze <laughs> polecimy po przyczepę, to zamykamy krówska. Dobra. Także tak. No mówię, dzisiaj jest tak dość takiej mozolnej roboty na gospodarstwie. No już w sumie ostatnio też żeśmy takie coś robili, także akcja jest wam dość tak znana. Tak mi się wydaje. O, trochę za blisko podjechałem, no ale niestety tutaj jest taka szkarpa. Dobra. O krótca. Dobra, sąsiad, dawaj. Aczkolwiek ja tu z przyczepą jestem, ja tu już żebym się połomał. Ty, to dawaj tu normalnie, a nie gdzie to będziesz jechał. Tu przez moje albo co. Nie przejedziesz tu, tu dziadostwa są. Krótca banda. No. Niech już będzie. Sąsiad Boży. Się mi tu wpierdzielił przez podwórko. On tam odprowadza nam jakieś drobne pieniążki za to, że właśnie ma tutaj taki powiedzmy łączony przejazd, aczkolwiek to jakby przyszło co do czego, to tak jakby nie jest jego droga, on tutaj żadnych udziałów tutaj nie ma, więc Więc tak to wygląda. Dobra, ja sobie tutaj odpinam tą <clears throat> przyczepkę. No i zaczynamy festiwal, jak to mówią, festiwal zabawy i śmiechu. Ale tylko problem jest w tym... Aha, bo mi... No tak, ja się zastanawiam, czemu mi się nie chce otworzyć łycha, a ja nie mam... O kurde. Ja się zastanawiam, czemu nie chce mi się łycha otworzyć, a ona jest po prostu nie miała hydrauliki podpiętej, także parada. Dobra. Lecimy z pierwszą łychą obornika. Mam nadzieję, że wyrobimy się pierwsi. On sołtys gdzieś jedzie. Załatwia pewnie jakieś sprawy ważne. Mam nadzieję, że się wyrobimy przed Maciejem, bo będzie bida. W sensie wyśmieje nas, że po prostu wlecemy się z robotą. No ale powiem tak, Zetorem robota idzie o wiele szybciej tamtym dużym niż tym, jeżeli chodzi o robienie w polu. Tutaj się trzeba cudować, manewrować, także to nie jest też taka prosta sprawa, ale nie, dobra, już będziemy mieli za chwilę to tutaj zebrane, także wywieziemy, cyk fuk i no, także tak. Coś mi się tu nie nabrało. Zastanawiam się dlaczego. O, dobra. No też nie będę wszystkiego do końca tutaj zbierał, bo to jest też już ubiło się tam, tak? To jest takie już dziadostwo. Niestety żeśmy tak pozwolili na to, że takie coś na podwórku mamy. Jeszcze tutaj może się uda spod tych drzwi zebrać jakoś, żeby tam się dało to jakoś otworzyć. Ale nie obiecuję, że mi się uda to trafić. Cóż, to już by było pełne? Sacre bleu. Dobra, to jeszcze tutaj sobie spróbujemy.
Mam nadzieję, że zebrało coś tam. Dobra. W takim razie spinam przyczepę i lecimy sobie na pole. Powiem wam, że ten Zetorek w tym takim, powiedzmy, półautomacie to dziwnie mi się nim jeździ do tej pory, no ale cóż poradzę. Dobra, lecimy. No coś tu się panu stało. Zapytamy może, czy potrzebuje pomocy, czy co? Halo, halo? Przepraszam.
O, witam pana, witam.
O, witam. O, Maciej jest już. Ale przemknął. Cóż to się podziało? Coś pomóc może, czy...
Nie wiem, właściwie nie może odpalić w ogóle.
Ale co, normalnie zgasł, czy co? Bo...
No tak pyrka, pyrka i nie zapali.
A, czekaj ta. Niech pan idzie, bo to... Wie pan co? O, dobra, teraz... O!
O!
Poszło. Panie, to świeca była...
No i git.
Świeca była, panie, nie dobrze włożona.
O to. To źle.
<laughs>
No taki, dawno nie sprawdzałem. Właśnie co to w silniku, tak jadę, jadę i nagle mi gasi.
Ale to no taki no piękny, piękny staruszek, że tak powiem, no. Także dość tak zachowany.
Tak, tak.
Dobra, to jak wszystko w porządku, to w takim razie zabieram się, bo robota czeka.
Dobrze.
<laughs> Nie ma za co.
Dziękuję bardzo.
Trzymajcie się szerokości. No. Trzeba pomagać. Nie można być obojętnym. Lecimy. O, wyprzedzam je. A my zaraz, jak mówię, lecimy na tą łąkę. Nasze takie miejsce zgrupowań obornika. <laughs> Że tak powiem. O, dobra. Dobra, wysypiemy najpierw tutaj to, co mamy na łyżce. Trochę tego jest. Powiem wam, że trochę tego będzie. Tego oborniczka trochę wyszło. Jeszcze gdzieś tam mamy taką zaległą, starą, gdzieś tam kupę pod lasem. Także mimo wszystko troszkę tego oborniczka wyjdzie. Jeżeli będziemy mieli to rozrzucać potem.
Tak sobie pomyślałem, że tutaj na łące będzie dobry pomysł, bo jest tak względnie blisko do wywozu i tutaj rozrzucić po polach to nie będzie biedy. Czy tam właśnie za domem, czy coś, to tak będzie ok, nie będzie kolidować. A jak się będzie kosić łąkę czy coś, to tak dość będzie. No jeśli chodzi o sianokosy, no pomału, pomału zbliżamy się do działań z poprzedniego roku, czyli właśnie sianokosów. Jak, podziałałeś czy nie podziałałeś?
Zagrzał się.
Zagrzał się pierun.
Trochę.
Ja wiem,
Wody zapomniałem dolać, chłopie.
ale
Nie mówiłeś mi.
a czy się wiesz co? On się mi zagrzał ostatnio, jak siewy robiłem tutaj za...
A może kurna wody się dolewa, a nie pustym.
No ale zapomniałem. Przecież zjechałem nim i od razu bym już go zostawił.
Dlatego, żem tak gnął, bo myślałem już, że zaraz pójdą cylindry w pizdy.
No to było trzeba wolniej jechać, a nie go jeszcze dogrzewać.
No, dobra. Ja lecę do sąsiada tam pomóc mu na szybko, więc.
Dobra. A ja jadę odstawić przyczepy. <laughs> Jak sąsiad, obsiony?
Jo.
To co, już wyjeżdżasz czy jak?
Ta, ty se przejedź, ja se pojadę.
Aha, dobra. Dobra, tak ją zostawimy tutaj. Na razie. Trochę będzie przeszkadzać, ale mam nadzieję, że jakoś damy radę. To znaczy mniej będzie przeszkadzać niż przeszkadzała do tej pory. Wideł na razie nie zmieniam chyba. No i zobaczymy, jak to będzie dalej tu wyglądać. Kurde, ten automat to jest... Wystarczy tą wajchą ruszyć delikatnie gdzieś kolanem i już jedzie ci do tyłu. No, dobra. To w takim razie chyba wszystko, moi drodzy, w tym materiale, także fajnie było, że wpadliście. No i zapraszam na następne materiały, a będzie ich teraz w ostatnim czasie coraz więcej, także zapraszamy i tak. Także do następnego, trzymajcie się, cześć mordeczki.